E, witam wszystkich na kanale Janek Czołgista. Dzisiaj pokażę powtórkę gracza Jokster zero osiem. E, będzie to powtórka na Badgerze, brytyjskim niszczycielu bezwieżowym. E, fantastyczna bitwa, troszeczkę słaba jakość powtórki, bo troszkę tam przycina, ale wynik jest imponujący, więc postanowiłem go pokazać, więc nie narzekajcie na trochę słabą jakość, patrzcie na skilla i na ten fantastyczny wyciąg. Także jeśli Wam się spodoba ten materiał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie. A ja nie przedłużam, ruszamy do tej cudownej bitwy. I mamy mapę Mińsk, losowanie na dziesiątkach. Kolega jedzie Badgerem, angielskim niszczycielem bezwieżowym. E, posiada tutaj działo ten pojazd sto dwadzieścia trzy milimetry. E, średnie uszkodzenia na minutę to jest trzy tysiące pięćset trzydzieści trzy H P. Średnie uszkodzenia na strzał czterysta osiemdziesiąt, oczywiście to są parametry, wszystko średnie i penetracja średnia dwieście siedemdziesiąt dwa. Także jest czym strzelać. Czas przeładowania pocisku to jest jakieś chyba osiem sekund, także też całkiem nieźle. Na tych tierach to jest całkiem nieźle. I pierwszy <laughs> zablokowany strzał od W Z sto jedenaście. Kolega odważnie zasuwa na linię zero, gdzie będzie mógł tutaj obijać pojazdy za betonowych osłon. Tutaj ten pojazd fantastycznie się do tego nadaje. Wystarczy schować dolną płytę i jest nie do przebicia, bo nie ma żadnych jakichś dziwnych garnków bezmyślnych, nie ma jakichś czułych punktów u góry. Można powiedzieć, pojazd idealny i od razu tutaj kolega <laughs> zabiera się za, za pierwszego obiekta dwa siedem siedem. Pierwszy strzał powyżej średniej. Drugi strzał zablokowany. Od razu używa tutaj pocisków goldowych. Tych i kolejny pocisk zablokowany przez przeciwnika. Jeszcze jeden strzał i, i będzie po przeciwniku. Oj, niestety cały czas odbija te pojazdy. dwa siedem siedem oczywiście też ma problem z przebiciem Badgera. Trzeci strzał wszedł.
I bez żadnych uszkodzeń zabija pierwszego <laughs> przeciwnika. Full H P na jego koncie. I jedzie dalej szukać następnych miękkich celów. Tutaj za, za przeszkodami będzie fantastyczne miejsce do, do obijania pojazdów, które stoją tutaj na linii dziewięć. Bo one zazwyczaj stoją boczkiem. I tak jak tutaj właśnie W Z sto jedenaście. Dziwię się, że ona tutaj stała, tym bardziej, że pierwszy strzał był oddany przez nią. I S siedem sfarmiony przez Badgera, dolna płyta. <laughs> Teraz czeski pojazd gąskowany. Ja. Czy ma zestaw naprawczy? Oj, ma. Ma zestaw naprawczy, niezużyty. Tutaj pięknie nad gąską też wchodzi. Tu można, tu można bić w te radzieckie pojazdy. Nad gąską tam zawsze fajnie wchodzi. Jak są lekko skątowane, to akurat... O, <laughs> kurde, pięć dwieście uszkodzeń. A kolega nawet nie draśnięty. No pięknie, pięknie. Skoda już na, na permanentnej gąsce. Udało mu się odrobinę cofnąć, ale to było za mało. Ach, teraz mało brakowało. I jeszcze gąska, bez damage'u, no coś pięknego. To, ach, zadane uszkodzenia. Normalnie aż, aż dziwię się, że tak to pięknie tutaj wchodzi. E, prędkość tego pojazdu trzydzieści kilometrów do przodu, do tyłu dwanaście, elewacja dwadzieścia stopni, depresja dziesięć, także nie radzę jeździć tym po górkach, bo będziecie mieli, będziecie mieli trudności przy, przy, z opuszczaniem działa. No i co, będą się tak strzelać. Strzelają się koledzy bez efektu. Ach, pierwszy strzał przyjęty od Isa siedem to też nie jest nie byle jaki grajek. No i został Is, został na, na jeden strzał, W Z została na jeden strzał. Gdyby nie ten niszczyciel, który tutaj z boczku stoi, ten sto dziesięć E trzy cztery, to mógłby spokojnie kolega wyjechać i pokończyć lufy. Ale bokiem przyjąć od E cztery, no, no nie chciałbym, nie chciałbym. I chyba kolega też rozsądnie myśli i nie ma zamiaru przyjmować tutaj buły za sześćset.
I wyjeżdża na niego obiekt dwa sześć osiem, wersja czwarta. Radziecki niszczyciel bezwieżowy próbuje to szturmować. Kolega za darmo sprzedaje mu bułę, wycofuje się. No i ja tutaj tylko tutaj szukać miękkich punktów. O, mamy tutaj tą beleczkę. O właśnie, <laughs> jest beleczka. Badger takiej belki nie ma, nie ma żadnego garnka. Także tutaj ma przewagę. Yy, I skończył <laughs> przeciwnika, ludzie. Aż jestem w szoku. Z haeków chciał go porobić kolega. No niestety, trzeba, trzeba wiedzieć, na kogo się wyjeżdża. Trzeba <laughs> wiedzieć, jak dany pojazd przebić. Tutaj trafił na dobrego gracza. No i pięknie zablokowane za siedemset pięćdziesiąt strzał. Specjalnie tu kolega nie musiał się starać, bo i tak był lekko skontowany, bo próbuje cały czas wycelować tutaj w tą E cztery. E, drużyna pomalutku, pomalutku zaczyna nam się składać. E, już cztery tysiące ponad przewagi drużyny przeciwnej. E, my mamy osiem tysięcy dwieście obrażeń, sześć tysięcy sto odbite, także e, świetny wynik, a bitwa się jeszcze nie skończyła. Tutaj troszeczkę przewina do przodu, bo tutaj za bardzo nie będzie co oglądać, ja już tą bitwę widziałem. To jedynie co mogę powiedzieć, to pancerz kadłuba tego pojazdu, bo to oczywiście bezwieżowy Tedek. Tutaj jest trzysta pięćdziesiąt pięć milimetrów grubości z przodu cały pancerz, z boczku sto jeden, z tyłu trzydzieści osiem, także jeśli kiedyśkolwiek traficie na Badgera, to możecie go objechać jakimś szybkim pojazdem, ewentualnie jeśli pokażę dolną płytę, tu akurat w tej sytuacji jest to <laughs> niemożliwe, bo on jest cały czas schowany za betonowymi osłonami, to tam po środku dolnej płyty największy punkt jest dwieście trzydzieści milimetrów i tam należy bić. No tutaj to tylko objechać, ja tutaj nie widzę w ogóle rozwiązania, to jest tak O P czołg w tej pozycji, że o, i tutaj <laughs> wyjeżdża E cztery, drugi strzał, no i teraz ja bym garnek dobrze widać jeszcze tutaj sojusznicy pomagają, przeciwnik zniszczony.
Zostały trzy pojazdy sojusznicze, sześć przeciwników, także tam już Conqueror jest praktycznie na dojechanie. Leopard W Z, dwa Leopardy W Z zjedzą tego Conquerora. Jeden strzał. I kończę swój żywot ten Conqueror i my zostajemy na gorący finał. No i co? Kolega zjedzony, jesteśmy sami na sześć <laughs> pojazdów, no masakra. I tylko siedemset dwa życia, aż dostałem gęsiej skórki. Co tu się będzie działo? No teraz się schować tylko w zagłębienie. O, już, już Light wyspotował. Już wiemy, co się będzie działo. Teraz tutaj przeciwnicy będą wyjeżdżać jeden za drugim, <laughs> ulewać się na, na kolegę. dziewięć tysięcy obrażeń, sześćset odbite. Dobra, pierwszy strzał, Leopard jeden zszedł. Gdzie jest następny? Kołowiec. Następny ten Leopard wyjeżdża z przeciwnej strony. Dwa fragi zostało, jeden na czterech. To są wszystko pojazdy, które są do zniszczenia praktycznie na jeden strzał. Oprócz, oprócz tego jednego. Został już teraz E B R, została artyleria. Dobra. I miło, artyleria tylko miała full H P, teraz jeden strzał dobrze wymierzony i artyleria spływa i zostało, został jeden pojazd, E cztery. Też bardzo niebezpieczny, bo my mamy go na dwa strzały, a on tylko na jeden, wystarczy dobrze przymierzyć. Czy przyjedzie tutaj, czy kolega będzie musiał go szukać? Czy on się stąd ewakuował? No tutaj, gdzie kolega mierzy, to akurat będzie ciężko mu się teraz przepchać, bez tyle wraków, tego złomu, który tu blokuje przejazd. Ja bym chyba obstawiał, że jest na, gdzieś tam na, na bazie i będzie próbował kapować. Czy kolega też tak pojedzie na bazę ratować sytuację? <laughs> Kurde, dziesięć tysięcy pięćset obrażeń, szok. Marzy mi się taka bitwa. Jeszcze siedem tysięcy obrażeń, ludź odbitych. Chyba zrobię sobie Badgera. Zepsute działo, no tutaj z celnością to będzie trudno, już bym postarał się na miejscu kolegi wziąć i naprawić to działo, bo na dłuższy dystans będzie bardzo ciężko cokolwiek zrobić.
No. Brytol kontra Ameryka. Sparring jeden na jednego. O! No nie mówcie, że on jest na awku. Ale fart. No na dwa strzały. Jeden strzał. No i drugi skończony, bo już na sto procent wygrane. Szok. Dobra, zwycięstwo. Piękny wynik, naprawdę piękny, imponująco. Lufa w górę. I czekamy na raport. I mamy raport. Wpadła klasa mistrzowska. Medal Kałabanowa za pokonanie pięciu przeciwników samemu. Medal Pula za zabicie dziesięciu przeciwników. Stalowa ściana. Opanowany. Specjalista oraz duży kaliber. Wynik drużynowy kolega zrobił jedenaście tysięcy czterysta czterdzieści dwa obrażenia, dziesięć fragów. Otrzymał za to tysiąc osiemset czterdzieści pięć expa. Jest to najlepszy wynik pod względem obrażeń, jak i expa w obydwu drużynach. Świetny wynik. No i kochani, po tej bitwie nabrałem chęci na <laughs> ekspienie tego pojazdu. Yy, muszę mieć jeszcze sto pięćdziesiąt dwa tysiące expa. No tragedia, tragedia. Yy, ale będę robił, będę robił ten pojazd, bo tak naprawdę ciężko, ciężko przebić ten pojazd. Jest całkiem niezły. No to tylko, że trzeba używać troszkę więcej golda niż w innych pojazdach, bo ta penetracja dosyć słaba. A, ale warto go sprawdzić, zawsze to jest jakaś różnorodność. Także jeśli Wam się spodobało ten materiał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie. A ja Was zapraszam na następne filmiki, live coraz bliżej. Yy, także jak będzie pierwszy live, to, to będzie <laughs> koks, będą nagrody, będzie wszystko, także z góry wszystkich zapraszam. Także będą czołgi, będzie gold do wyboru, także żegnam Was wszystkich, pozdrawiam, hej!